Podczas ostatniej sesji Rady Miasta radni omawiali raport o stanie miasta. Kilkugodzinna dyskusja zakończyła się głosowaniem nad wotum zaufania dla burmistrza Łukowa Piotra Płudowskiego. Jedenastu radnych było przeciw udzieleniu wotum zaufania, dziewięciu za, a jeden wstrzymał się od głosu.
Po pierwsze przyjmuję tą decyzję z pokorą i z takim dużym spokojem. To jest rzecz, którą warto mieć, ale szkoda zdrowia, jeśli to ma kosztować zdrowie, żeby to uzyskać. Dlaczego? No, odniosłem wrażenie, że tak naprawdę moją wadą jest to, że jestem spoza układu, że nie jestem z określonej partii o określonej barwie. Natomiast uważam, że mieszkańcy właśnie dlatego mnie wybrali, że jestem spoza układu, spoza sił, jakichś dużych sił partyjnych. Pojawiały się uwagi, natomiast w mojej ocenie one były uwagami niemerytorycznymi.
Panie burmistrzu, a jak mieszkańcy mają rozumieć to, że wotum zaufania pan od radnych nie otrzymał, ale jeżeli chodzi o udzielenie absolutorium za wykonanie ubiegłorocznego budżetu, dwudziestu jeden radnych było za?
Nie potrafię tego wytłumaczyć. Budżet udało się zrealizować. To jest zasługa wszystkich. To jest zasługa wszystkich pracowników urzędu, nie tylko osób pracujących w dziale związanym z finansami, ale całego urzędu, wszystkich jednostek. Cieszę się z tego, że ten budżet został zrealizowany w tak dużym zakresie. Nie był to ani gorszy budżet, ani lepszy jak chociażby realizacja budżetu za wcześniejszy rok. Zawsze można oczekiwać więcej i zawsze można zrobić więcej, natomiast przede wszystkim wtedy, kiedy jest wola współpracy, a tu ze strony określonych środowisk tej woli współpracy nie ma.
Czy podczas tej dyskusji nad raportem o stanie miasta zauważył pan takie elementy, z którymi się pan zgadza? Elementy dyskusji i elementy problemów, które podejmowali radni? Było dużo mowy o demografii, o tym, że Łuków się wyludnia.
Tak, te procesy demograficzne są nieuniknione, nie oszukujmy się. My możemy tylko w jakimś zakresie i w jakimś stopniu temu procesowi przeciwdziałać w jakimś zakresie, natomiast nie jesteśmy w stanie zatrzymać tego procesu i uważam, że moimi działaniami w ciągu tamtego dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale i w ciągu tego roku udowodniłem, że idę w tym kierunku, aby w naszym mieście tych mieszkańców, jeśli już będzie ubywać, to żeby nie ubywało według, w takiej dynamice, jak pokazuje to nam Główny Urząd Statystyczny i działania polegające na scaleniu gruntów, działania polegające na uwalnianiu kolejnych terenów, na budowie naszego pierwszego miejskiego żłobka, to są wszystko działania takie prorodzinne, prorozwojowe dla naszego miasta.
Co chce pan powiedzieć dzisiaj po tej sesji radnym i mieszkańcom?
Nie tracę zapału, pracuję dalej z dużym zaangażowaniem i zapałem dla naszego miasta i mam nadzieję, że przyjdzie taki czas, że uda się wszystkich przekonać do tego, żeby to wotum było, przy czym nie stawiam sobie tego jako punkt honoru, że muszę koniecznie to wotum uzyskać.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Relacja z sesji Rady Miasta już wkrótce w Master T V.